Buenos dias, jesteście na kanale Alegria, tutaj Tatiana i dzisiaj obejrzymy cudowny penthouse, który się znajduje tylko pięćdziesiąt metrów od tego pięknego molo. Wreszcie zobaczcie sami. Od razu przy wejściu u nas się znajduje wideodomofon, a za mną nasza pierwsza sypialnia, w której jest dwuosobowe łóżko, a także szafa na wymiar. Dalej po moją lewą rękę się znajduje druga sypialnia, która jest podobnego wyposażenia i okna u nas także wychodzą w patio. Na pierwszy rzut oka apartament jest w bardzo dobrym stanie i od razu też po lewą rękę nasza trzecia sypialnia, która również ma łóżko dwuosobowe, jest największa z tych wszystkich sypialni, ma swoją prywatną łazienkę, a także dalej ma swoją niedużą garderobę. Tuż obok mamy drugą łazienkę z wanną. W apartamencie posiadamy centralny system klimatyzacji, a także w salonie u nas się znajduje taki piękny, działający kominek. Ten apartament ma po podłodze dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. E, także po moją lewą rękę mamy osobną kuchnię, która ma wszystkie niezbędne sprzęty A G D i najważniejsze, że mamy okno z widokiem na morze. Ten apartament ma, uwaga, swój prywatny solarium, a także e, ten taras o powierzchni dziesięć metrów kwadratowych z przepięknymi widokami na morze.
Zobaczyliśmy dzisiaj piękny apartament na drugiej linii morza na ulicy La Sal w Torrevieja. Apartament, który się znajduje między dwiema najwięcej turystycznymi plażami, który ma trzy sypialnie, dwie łazienki, ma prawie sto metrów kwadratowych i ma swój prywatny solarium na dachu. I to wszystko możemy nabyć w cenie dwieście dziewiętnaście tysięcy euro. Jeżeli Was również zainteresowała dana oferta, proszę o kontakt ze mną w celu umówienia się na prezentację. Także nie zapominajcie dawać komentarze, lajkować wideo oraz obserwujcie nas, żeby nie przegapić nowe oglądy nieruchomości. I z Wami dzisiaj była Tatiana, ta Alegria. Budujemy marzenia.